Siemaneczko, to znowu ja, wasz ulubiony budowlaniec. Co to za rzut kamery? A taki oto, będziemy się zajmowali. O, proszę ja was. Będziemy wstawiać okno. I być może nie uwierzycie, ale to okno w takiej właśnie postaci jest równe. Jest tak kurde krzywo, że to jest niemożliwe. Zobaczcie, ile klinów. Już sobie wstępnie to przygotowałem, ustawiłem, zaraz wam pokażę. O, nie widać tych kotew. Ciemno jak w dupie. No, trochę musiałem się posiłkować kątowniczkami. Gdzieś tu, gdzieś tu były takie. O, takie oto kątowniczki. Tam, gdzie była za duża różnica, musiałem stawać te zwykłe kotwy. Ale zobaczcie, jakie tu są dystanse. Dlatego je wstawiłem, bo one są giętkie, nie? O, i teraz patrzcie. Jest równo. Oj, nie tak, nie tak, panie Pawle. I tak jest równo. A tutaj, patrzcie, szczelina jak cholera. Musiałem troszkę dystansu od góry tutaj zachować, żeby wiadomo, weszła piana. O, zobaczcie, jak to jest krzywo. Ja wam pokażę teraz dokładnie. Patrzcie na to, jak ta ściana spierdziela. Tak więc, chcąc nie chcąc, musi to tak wyglądać. No, gadżetów nakupowane. Tak więc, o, kurwa, wypadnie zaraz. Biorę się za kołkowanie.
Będzie luks. Spróbuj takiego wbić. Nie, no to nie może taki kurwa duży. Nie no, to są jaja. Co ja żem kupił? Wyjęła się. Robimy na tym mniejsze. Śruba rozepcha. Jak trzeba dobijać młotkiem, to znaczy, że jest luks. Dobra, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Wszędzie są. Śruby też nie biorę standardowej tutaj od tego, tylko biorę takie grubsze. To bardziej rozepcha. No dobra. Na miejsce, kurwa, na miejsce. Wkręcę tego. Hmm. O, trzyma się. Że kołki, kurwa, siedzą tak jak mają siedzieć. Na razie delikatnie, żeby to ustawić tak jak było. Tu gra.
Tu też. No dobra, delikatnie to to powinno grać jakoś. Lux. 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 No zajebiście. Zajebiście. Oprócz tego, że kilka kołków nie trzyma. Uff. Skurcz pleców. O, tutaj mi boli. Chuja wlezie. Przecież to jest kurwa. Ale go pierdolę na siłę.
O, się już łamie. A, szkoda gadać, co ja żem się kurwa wziął za robotę. Montier kurwa okien. O, dobrze, na dół już sobie zamówiłem. Okna z montażem. Dobra. Jest. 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 Dobra, żebyście nie mówili, kurwa, fuszerka po walce, ale zrobione wam pokażę. Ops. Wyostrz się. O. Pyk. Pyk. Cyk fuch. Cyk fuch. Cyk fuch. No dobra. Teraz będziemy się brać za pianowanie. Ja tu trochę posprzątam i widzimy się zaraz. No dobra, moi kochani. Okno wstawione na gotowo. Pogoda się zepsuła, dlatego na szybko musiałem je wstawić. Czemu to jest tak ciemno? No w każdym bądź razie, wiadomo, poniosło mnie z tą pianą.
Ale to się wytnie. Musiał się zastanowić nad tym dołem. No, okno brudne, ale na miejscu. No, dosyć ciężko było je samemu wrzucić. I ten mechanizm tu u góry zamontować. Ale jak widać chodzi. Elegancko się otwiera, nic nie trze. Wyregulowałem. No ten mechanizm nie wiem, jak wam tutaj miał pokazać. To jest mechanizm do tego, żeby to okno się otwierało w ten sposób, nie? Do góry. Tutaj to stare jakieś okno, kurwa, poradzieckie jeszcze. No, tak jak mówiłem, kupione z odzysku. Chodzi o to, żeby tutaj ten deszcz nie padał, nie zaciągało. O, brudne, ale jak widać, otwiera się, trochę skrzypi ten tutaj mechanizm, bo to stało rok czasu i wszystko skrzypi, ale najważniejsze, że działa. No, człowiek fuszerka. Brudne jest, bo jest, ale kiedyś się umyje, jak deszcz będzie padał. No, a więc jestem z siebie zadowolony nawet. Jak zwykle miał być moment, tym dołem, kurde, muszę się zająć. Czy może wstawię te cegły tak jak są, bo one idealnie pasują? Nie wiem. W każdym bądź razie bardzo dobra robota mi się wydaje, jak na mnie. No dobra, to do następnego, strzałeczka, cześć.